Jak w prosty sposób zrobić 3 preparaty z kasztanowca, napar z pączków, odwar z gałązek i intrakt z kory. To dzisiaj w naszym materiale. Wszystko to zrobimy na podstawie wiedzy z zielarskich publikacji, między innymi z publikacji doktora Różańskiego. Opowiem Wam też, dlaczego kasztanowiec jest niezrównanym wsparciem dla układu żylnego, limfatycznego, serca, skóry i nawet mózgu. Drzewo znane każdemu, kasztanowiec zwyczajny, surowiec leczniczy to kora, owoc, nasienie, liść, pączki i kwiaty. Dziś weźmiemy pod uwagę tylko korę i pączki. Korę można zbierać wiosną lub jesienią z młodych gałązek. Najlepsze są takie pędy jednoroczne z młodymi pąkami. Jak przejdziemy do domu, to pokażę Wam właśnie takie krótkie pędy. Jeśli chcielibyśmy opisać kasztanowca, to ogólnie mówiąc, posiada on silne działanie przeciwzapalne, przeciwobrzękowe, uszczelniające naczynia krwionośne, poprawiające krążenia żylne. Od naszych babć wiemy, że jest to taka naturalna pomoc przy żylakach, pajączkach, hemoroidach, obrzękach nóg, siniakach, stłuczeniach. Wyciągi z kasztanowca również przydadzą się przy problemach skórnych z zaczerwienieniem i głównie skóra naczynkowa. Mój kasztanowiec już dosyć dobrze rozkwitł, ale jeszcze ma małe pączki, a pączki to najcenniejszy moment życia drzewa. Są pełne hormonów wzrostu, enzymów, związków aktywnych, więc warto je wykorzystywać. Zawierają eskulinę, escynę, flawonoidy, garbniki, żywice. To oczywiście tak pokrótce. Chciałam jeszcze dodać, że nauka o tej potędze młodości rośliny nazywamy gemmoterapią i uściślając, jakie działanie zdrowotne mają pączki kasztanowca, możemy powiedzieć, że działają przeciwzapalnie, przeciwalergicznie, również wykrztuśnie, moczopędnie, odtruwająco, przeciwzakrzepowo, jak również regenerująco. Mogą przyczynić się do hamowania miażdżycy, świetnie wpływają na elastyczność skóry, mogą pomóc przy zapaleniach przewodu pokarmowego i układu oddechowego. I pączki wykorzystywane są do wyrobu intraktu, syropów, nalewek, naparów. My dzisiaj zrobimy napar. Napar przyrządza się bardzo prosto, mianowicie jedna łyżka świeżych pączków. Zalewamy jedną szklanką wrzącej wody, parzymy około 15-20 minut. Przecedzamy. Ja jeszcze tutaj chciałam dodać, że możemy taki napar również zrobić z mleka. Napar będzie gorzki, więc jeśli nie lubicie takich smaków, to można osłodzić miodem.
Pić 2 razy dziennie po jednej szklance przez 2 lub 3 tygodnie, a w przypadku stanów zapalnych układu oddechowego pół szklanki naparu z miodem 4 razy dziennie przez 2 tygodnie. Ja się zbieram teraz, żeby zrobić odwar z kory, to znaczy tak naprawdę z gałązek, z młodych pędów kasztanowca. I żeby to zrobić, należy dobrze takie gałązki rozdrobnić. Próbowałam nożem, nie wyszło, sekatorem. Jeśli będziecie robić i macie na przykład dobry blender, to dobrym pomysłem jest rozdrobnić te gałązki jak najbardziej. Skład chemiczny kory i gałązek to pokrótce głównie escyna, działa silnie przeciwobrzękowo i jak będziecie na przykład kupowali preparaty jakieś w aptece bądź w sklepach zielarsko-medycznych, to na pewno zwrócicie uwagę, że żele czy maści z reguły są standaryzowane na zawartość właśnie tego składnika, czyli escyny. W korze i młodych pędach znajdziemy jeszcze eskulinę, która uszczelnia naczynia krwionośne, procyjanidyny, przeciwutleniacze, które chronią ściany żył, garbniki działające ściągająco, przeciwzapalnie, wyciągi z kory i młodych pędów kasztanowca zmniejszają zastój krwi w żyłach, likwidują liczne obrzęki kończyn, garbniki łagodzą stany zapalne jelit. Takie wyciągi wspierają pracę wątroby, pęcherzyka żółciowego, działają silnie żółciotwórczo, żółciopędnie, pobudzająco na wydzielanie soku żołądkowego. Przydadzą się też do okładów przy żylakach, siniakach, siniakach pourazowych. Odwary można również stosować do nasiadówek przy hemoroidach, a także znajdą swoje zastosowanie w przypadku bólów stawów, problemów z reumatyzmem. A jeśli długotrwale będziecie stosować płukanki do włosów z kory kasztanowca, to takie zabiegi na pewno zredukują siwiznę, mogą zapobiegać łysieniu, no i oczywiście włosy będą wzmocnione. Odwar robimy w bardzo prosty sposób, mianowicie jedna łyżka zmielonych pędów lub kory zalewamy jedną szklanką wody, gotujemy 5 minut. Ale jeśli przygotowujecie odwar, żeby wzmocnić bądź zabarwić włosy, to taki odwar gotujecie dłużej, około 30 minut, na takim bardzo wolnym ogniu. Odstawiamy to później jeszcze na 20-30 minut, przecedzamy i pijemy 3-4 razy dziennie po pół szklanki przez od 1 do 6 miesięcy. Oczywiście pamiętając, że po mniej więcej miesiącu należy zrobić przerwę i ewentualnie po 2 tygodniach znów kontynuować kurację. Ja zrobiłam jeszcze z gałązek intrakt. U mnie proporcje to 1 do 3.
Czyli jedna część wagowa gałązek rozdrobnionych, najlepiej, jeśli będą bardziej rozdrobnione niż u mnie tutaj. Zalałam to wszystko trzema częściami podgrzanego alkoholu 40%. Wszystko odstawiam na 7-10 dni, filtruję. I taki intrakt można stosować wewnętrznie, jak również do okładów i przemywania. Na koniec chciałabym jeszcze dodać, że kasztanowiec świetnie sprawdza się w kosmetyce. Jest to takie naturalne serum właśnie do cery naczynkowej. Odwar, który zrobiłam z gałązek i kory, świetnie nadaje się jako tonik do twarzy z rumieniem, naczynkami, trądzikiem różowatym. I ja mam świetną propozycję dla kobiet. Taki odwar można zamrozić jak kostki do lodu i przemywać skórę pod oczami. A także jeśli bawicie się w robienie swoich kosmetyków, swoich kremów, maseczek, maści, to zawsze można dodać kilka łyżeczek, kilka kropli takiego czy odwaru, czy intraktu właśnie do naturalnych kosmetyków. Chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na to, jak dużo kasztanowiec ma nam do zaoferowania. Daje nam to, czego potrzebujemy, by wzmocnić żyły, limfę, skórę, układ nerwowy. A wystarczy zrobić tak niewiele, czyli sięgnąć po pączki, gałązki, korę, kasztany, kwiaty. Pomyślmy o tym, jeśli nawet teraz nie jesteście gotowi, to może w przyszłości zdecydujecie zadbać o swoje ciało tak, jak natura troszczy się o drzewa. I nie zapomnijcie, że my również jesteśmy częścią tego naturalnego środowiska. Teraz, jeśli podobał Wam się ten materiał, poproszę Was o łapkę w górę, subskrybujcie kanał, dajcie serduszko w komentarzu i udostępnijcie ten film, jeśli możecie, znajomym, komuś z rodziny. Może oni jeszcze nie wiedzą, jakie właściwości ma to nasze rodzime drzewo. Teraz dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.